No. Nie to. Jestem na rakietowcu.
U. No widzę, widzę cię. O, spadłem. Już cię nie widzę.
O, dobra, biorę gitarkę i gram. <laughs> Gram se na gitarce na rakietowcu. Dobra, schowam tą gitarkę, bo może być problem. Nie mam deadline'a żadnego.
To młotkiem go rozwalaj.
Nie, dobra, polatam se na nim i zobaczę, jak będą gracze, to będę graczy atakował.
O, właśnie, dobijał ich.
On będzie takim moim... Tak, tak, z rakietowca. On będzie takim moim, wiesz, moją tarczą. Rakietowcu jeszcze nigdy nie latałem. On nawet nie wie, że ja na nim jestem. Chyba. O, coś zauważył. O kurwa, ty! Widziałeś, co on zrobił? Salto! Ty, zrobił salto i mnie zrzucił, skubaniec.
<laughs>
A jak zacząłem gadać, zacząłem gadać o nim, że nie wie nawet, że ja jestem na nim, a on nagle tak jakby usłyszał i zrobił salto.
Ty. Ta. No.
Czaisz?
Widziałeś? No mówię ci, podsłuchują nas.
Czaisz to? Co on zrobił?
<laughs> Poprawiają wszystko, żeby nikt nie latał, wiesz, to jest może na tej zasadzie.
Kur... Ej, co on zrobił, ten rakietowiec? Ty, ja to sobie muszę aż, kurwa, sklipować później.
Ci...
Bo to aż jest, kurwa... Ty, no ledwo powiedziałem to, że on nie wie nawet, że na nim jestem, a on tak jakby to usłyszał i nagle fikołka zrobił. Czaisz go?
No bo on tak to nie robi fikołków nigdy.
No, ale on zrobił normalnie fikołka takiego.
Chyba. A weź go poobserwuj jeszcze. Tak i tak zginiesz.
No patrz, no skurkowaniec.
Ta i rakieta w niego, śmiesznie by było, co?
O, nie no, to już był kabaret. Ty, no czaisz, ale akcja. Hm.